Masz takie wrażenie, że ten program to jest coś więcej niż tylko zmienianie wyglądu i że trochę wcielasz się w takiego rola, w taką rolę, nie wiem, dobrej przyjaciółki, psychologa?
Oczywiście, że tak. No, inaczej nie potrafię tego robić. Ja, każdy, kto ze mną pracuje, wie, że wchodzę w pracę na planie na sto procent, na swoich zasadach, bo ja jestem bezkompromisowa, jeśli chodzi o, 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 o pracę na planie też. Na szczęście pracuję z ludźmi, którzy mnie rozumieją. Mam wspaniałą producent Jasię Tylman, która, która zawsze, czasami nawet rozumiemy się bez słów. Dlatego finalnie, wiesz, bardzo lubię ten program, bo mogę od samego początku do samego końca być z moją bohaterką i doprowadzić sprawę do końca. To nie jest rzucona jakaś idea, która, wiesz, później albo wchodzi w, w życie, albo nie. To jest naprawdę realna praca od początku do końca i z tego jestem bardzo zadowolona.
A masz czasami kontakt później po programie?
Ja bardzo często mam. Ja do tej pory mam kontakt z najstarszą bohaterką mojego programu, która po e, sześćdziesiątce chyba, czy po siedemdziesiątce wzięła ślub i do mnie zadzwoniła, że jest tak szczęśliwa, bo zmieniłam jej życie. Wiesz, to są naprawdę prawdziwe historie, prawdziwe bohaterki, które jak są w dobrym momencie do tego, żeby przejść tą metamorfozę, to naprawdę czerpią z tego garściami.
A czy ty też to przeżywasz, co tam się dzieje? Czy tobie też zdarza się,
Widzisz, co, co się dzieje? No oczywiście, że tak. Ja, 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 ja nie tylko przeżywam, ale też jestem na sto procent dla każdej bohaterki i bez względu na to, czy ta, ta jej historia i ta jej droga jest trudniejsza czy łatwiejsza, mają mnie na sto procent i też czują mnie. Wiesz, to, to one mnie obdarzają zaufaniem. Nie ma nic piękniejszego chyba, jak, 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 jak pracować z kimś, kto daje ci ten kredyt zaufania i ci no, ufa. No, masło maślane trochę, ale taka prawda. Jest mnóstwo emocji, wiesz. We mnie jest mnóstwo emocji. Ja też sama się zmieniam, jestem zupełnie inna niż jak zaczynałam robić swoje metamorfozy. Mam inne doświadczenie, co też zmienia ten program i ten format.